Jestem sobie Peppa świnka. Pograłabym sobie w piłkę. George, George! Co chciałaś, Peppo? Co chciałaś? Pogramy razem w piłkę? Okej, możemy pograć. Tylko trzeba się zapytać mamy. Mamo! Mamo! Co się stało, dzieci? Wołaliście mnie? Wołaliście mamę świnkę? Tak, tak, mamo, ja z George'em i jeszcze z pieskami chcemy iść na boisko i pograć w piłkę. Dobrze, Peppo, możecie iść pograć w piłkę, tylko pamiętaj, musisz opiekować się George'em jako starsza siostra. Dobrze, mamo, będę się nim opiekować. To poczekajcie, pójdę po piłkę. Peppo, to macie tutaj piłkę i idźcie grać na boisko. Dobrze, mamo, będziemy uważać. Chodź, George, idziemy pograć na boisko. Dobra, Peppo, idziemy. Peppo, podaj do mnie piłkę. Łap, George. Pił, pił, ła. Kto ma piłkę, kto ma piłkę, kto ma piłkę, kto ma piłkę? George, patrz. Chyba idzie jakiś piesek. Cześć, Peppo, cześć, George. Co robicie? Cześć, Chase. Gramy w piłkę. O, super. Ho, ho, ho. Mogę pograć z wami? Możesz. Łap. Puu do Chase'a. Puu do George'a. Puu do Chase'a. Ale Chase na główkę złapał. Łap, Peppa, na główkę. Pik. Złapałam. Teraz jeszcze raz. Piu. Puu, puu, puu. George, a teraz łap podkręconą. Fiu, pół. A, moja ręka! Ratunku! Przepraszam, George, ja nie chciałam tak mocno. Ręka mnie boli, ratunku! Ho, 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 George, George, nie bój się. Wezwę pomoc, żeby cię zbadali. Wezwę Rydera. Ping, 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 ping. Halo, halo, Ryder, Ryder, potrzebujemy pomocy. George, George, George ma chyba złamaną rękę. Już biegnę, już biegnę. Patrol nasz, radada. Co się stało, co się stało?
Ryder, słuchaj, coś się stało George'owi, ma chyba złamaną rękę. George, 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 gdzie cię boli?
To mnie boli, to mnie boli.
Nie martw się, już dzwonię po pomoc. Nie martw się, George, już dzwonię po pomoc. Przybiegnie Zuma. Tik, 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 tik. Halo, Zuma, szybko, potrzebujemy twojej pomocy. George miał wypadek. Zuma już jedzie. Spokojnie, George. Ho, ho, ho! Już jestem! Kto potrzebuje pomocy? George! George! Zuma, George miał wypadek. George, co ci jest?
Boli mnie ręka.
Już patrzę. Rzeczywiście, chyba jest złamana. Spokojnie. George, George, nie martw się. W karetce mam cały opatrunek. Już biegnę po niego. Ho, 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 ho. George, George. Już ci opatruję rękę. Hop.
O, dziękuję, Zumo. Rzeczywiście, już mnie nie boli. Już jest lepiej.
Musisz następnym razem uważać, jak grasz, żeby sobie krzywdy nie zrobić.
Ale to nie moja wina, to Peppa.
Tak, to ja, przepraszam. Za mocno podałam piłkę do George'a i się przewrócił i sobie rękę złamał. Peppo, jesteś nu, nu, nu. Mama kazała ci dbać o brata, a ty jak?
Przepraszam, już nie będę.
No, mam nadzieję. Ho, ho, ho! Pieski? Czy ja jeszcze jestem potrzebny? Nie, już nie jesteś potrzebny. Dziękujemy za pomoc. To ja uciekam. Patrol Dash, da, da, jedzie nam z pomocą. Dit. A wy następnym razem uważajcie, jak się bawicie. Ja uciekam. Do zobaczenia. Pa!